Dzień dobry kochani, cześć, witajcie, tu Ania Zielińska. Dzisiaj druga część zwiedzania naszego domu na wsi. E, ponieważ minął już rok, odkąd się tu przeprowadziliśmy, no to chcieliśmy zrobić taki update, pokazać Wam, co się przez ten rok zmieniło, bo my tutaj cały czas coś kombinujemy non-stop. E, także co, w poprzedniej części tutaj będziecie mieć wklejony link, zachęcam. Pokazywaliśmy Wam większą część parteru. Teraz kończymy sobie parter i idziemy na piętro. E, także co, zapraszam. Dobrze, jesteśmy teraz w takim kolejnym pokoju przejściowym. Tutaj jest sporo takich pokojów przejściowych, ponieważ po parterze domu chodzi się naokoło. To jest w ogóle świetna zabawa dla naszych dzieci i dla naszego pieska. E, one razem uwielbiają się gonić w kółko i tak potrafią tych rundek zrobić dużo, także pokoje przechodnie są. Tutaj w tym pokoju jest stanowisko Szymona taty, który pasjonuje się od wielu, wielu, wielu lat krótkofalarstwem i tutaj sobie rozmawia, nawiązuje łączność z całym światem. I też z tego pokoju wychodzi się w różne strony świata. Tutaj za zasłonką są schody i tam zaraz pójdziemy na piętro. Tutaj jest pokój Szymona rodziców i jeszcze tutaj się wchodzi do pokoju gościnnego, który też Wam zaraz pokażę. Tu Wam chciałam tylko pokazać, tu są takie duże szafy. Ta tutaj już była. Myślę, że ona tutaj była też od samego początku. To jest stary mebel. Zobaczcie, jaki duży, piękny. Także na pewno nie będziemy jej stąd zabierać, no bo no, podoba nam się, jest bardzo piękna. A tutaj z drugiej strony, jak się Szymon zaraz odwróci, zrób to powoli, żeby widzowie nie dostali zawrotu głowy. To jest szafa, którą my kupiliśmy, jak się wprowadziliśmy, ale ona też jest stara, z, z Francji, stara francuska szafa, bardzo nam się podobała. Na górze fajny kosz dekoracyjny, taki, używam go dużo latem na zbieranie kwiatów, a teraz niebawem, teraz w nim przynoszę gałęzie na świąteczne przystrajanie domu. Tu możecie właśnie zobaczyć już takie pierwsze, tego jest dużo, a będzie jeszcze więcej. To jest skrzaczka pod domem i w takim pięknym, starym, miodowym gąsiorze, który znalazłam na starocie. Powiem Wam szczerze, że ja chyba najbardziej uwielbiam dekoracje świąteczne wszelkiego rodzaju, ale chyba tak naj, naj, najbardziej to mnie cieszą właśnie takie, jakaś taka duża, powyginana gałąź z zimowymi czerwonymi kuleczkami w starym gąsiorze i jest pięknie. Tutaj, słuchajcie, jest piec kaflowy. W naszym domu są dwa piece kaflowe. Jeden jest tutaj i on jest bardzo fajny, bo on jest przechodni, <laughs> można powiedzieć. Jego jedna część wychodzi właśnie tutaj na ten pokój, A druga część jest w pokoju gościnnym, także jak się w nim napali, to jest ciepło i tutaj, i tutaj, to jest bardzo praktyczne. Drugi piec jest w pokoju Szymona rodziców. E, także dwa piece i w tym sezonie Szymon mocno w nich pali, bo e, uzupełnił sobie mm, duży zapas drewna, który w marcu własnoręcznie porąbał. Tutaj też Wam może wkleję filmik do tego, to sobie możecie zobaczyć. Tutaj przyjechał taki naprawdę gigantyczny samochód z milionem pni brzozy i Szymon to wszystko swoimi ręcyma najpierw popiłował na kawałki, a potem porąbał siekierą. Także mamy bardzo dużo drewna i on faktycznie teraz co drugi dzień chodzi i pali też w piecu, oczywiście w kominku to obowiązkowo, ale też pali w piecu rodziców. Fajnie piec oddaje ciepło przez kolejną dobę, także to jest naprawdę bardzo przyjemne. O, tu mi poprawia, że przez dwie doby nawet, no. No i tutaj, jak widzicie, już zaczęłam przyozdabianie świąteczne. Ten łańcuch z dziewczynkami robiłyśmy w ostatnią sobotę. Była produkcja naprawdę masowa, jak w Chinach. Ja cięłam paski, Inka klej dawała, a Hania sklejała. Także szybko nam to poszło. No i tutaj kolejne moje gałęzie z ogrodu i trochę jeszcze dekoracji z Bloomingville'a. Dekoracje Bloomingville'a, ale też oczywiście inne. Znajdziecie też na parantela sklep kropka p l, więc Was zapraszam. Naprawdę przystrojanie świąteczne to jest mój wielki konik, ogromna przyjemność, więc dla Was też zamówiłam naprawdę sporo fajnych rzeczy, koniecznie zajrzyjcie. A teraz chodźcie, zobaczymy pokój gościnny. Tutaj chyba przez ten rok zmieniło się najmniej, bo jakoś do tego pokoju żeśmy przysiedli mocno na początku i w sumie nam się podoba, więc tak tutaj za dużo nie zmieniamy, więc Wam tylko przypomnę, jest piękny widok z okna na ogród, latem tutaj krzew, róża pnąca wchodzi, zagląda przez okno i rododendrony, więc w maju wygląda to obłędnie. Tutaj też jest komoda, którą kupi-, antyczna, którą kupiliśmy w tamtym roku. No i na niej już powoli e, uzupełniam kompozycję zimową. Jeszcze tutaj oczywiście parę rzeczy dojdzie, e, ale już, już są gałęzie. Hania tutaj do łabędzia powrzucała szyszek, także już też zaczynamy. No i oczywiście moja ukochana na świecie kapa e, z taką muślinową falbaną. Muszę jeszcze zapolować na więcej takich, marzą mi się bo w każdym pomieszczeniu, bo są naprawdę przepiękne. No i tutaj kinkieciki i obrazki i szafe-, szafeczki nocne są, słuchajcie, z Ikei współczesne, ale uważam, że wyglądają tutaj bardzo ładnie. No i faktycznie Lubię bardzo ten pokój. Jak e, dzieciaki z dziadkami w lecie wyjechały na wakacje nad morze, to myśmy się tutaj z Szymonem na parę dni przeprowadzili e, i super tu jest uroczo, jest przepiękny widok na ogród, taki ładny jest kadr z tego okna, no i sam pokoik jest taki naprawdę uroczy. W rogu jeszcze kolejna szafa, też kupiona przez nas, francuska, e, bardzo nam się podoba, jest, ma fajną koronę i ładne, frezowane lustro. E, uważam, że wygląda tutaj bardzo fajnie. E, co jeszcze tutaj zmienię w tym pokoju, to pewnie dojdzie troszkę więcej, e, może jeszcze jakieś figurki tutaj by pasowały, a może na przykład jeszcze jakieś obrazy, żeby troszkę jeszcze tutaj dodać szyku. E, ale powiem Wam, że też mi się podoba, że ten pokój jest taki e, nieprzeładowany. E, to też wygląda bardzo dobrze. Zawsze to jest takie miłe uczucie świeżości, jak się tutaj wchodzi. No i tutaj, tak jak Wam mówiłam, druga strona pieca, plecki, ale grzeją plecki bardzo mocno. No i mój piękny holenderski kogut ze staroci. Uwielbiam go i uważam, że super tam na górze wygląda. No to teraz, moi drodzy, chodźcie, pójdziemy na górę. No dobrze, jesteśmy na górze i tutaj jak się wejdzie po schodach, to jest taka otwarta przestrzeń, która prowadzi do trzech pokoi, do sypialni dziewczynek i do naszej. No i tutaj y, jeszcze nie ma dużo zmian, bo ciągle ta przestrzeń jeszcze nie jest do końca y, urządzona, y, ale tutaj planujemy, żeby była taka strefa y, gier i oglądania. Y, tutaj często sobie rozkładamy różne takie legowiska z poduch i oglądamy wspólnie z dzieciakami na przykład Kevina czy jakieś disneyowskie produkcje. No i docelowo chcielibyśmy, żeby tutaj była właśnie taka wygodna, nie wiem, mała kanapa czy jakaś taka leżanka, takie siedzisko, żeby można się było walnąć z dziećmi w czwórkę z miską popcornu. No i też Szymon z dziewczynkami lubi sobie pograć na konsoli, no więc też w tym celu. No i tutaj widzicie, jest, to jeszcze jest zupełnie nieurządzone, ale, mm, ale tutaj jest ta ich taka zaczątek strefy gier. Pokazywałam Wam ostatnio kręgle, które znalazłam na starociach i właśnie postanowiłam je tutaj do tego pokoju gier dać, żeby podbić ten taki nastrój gracza. Tu jak widzicie też się pojawiły już pierwsze lampeczki, to razem z dziewczynkami wieszałyśmy. Była praca zespołowa podawania sobie tego sznura. Mm, za parę dni już pewnie będzie cały dom przybrany na święta. No i tutaj ten świetny, potrójny kwietnik. Obiecuję, że go dla Was zamówię na Parantela sklep, bo już mnie ścigacie słusznie, że dawno miałam to zrobić, ale w końcu to zrobię. Jest naprawdę fantastyczny, jak widzicie, sprawdza się kapitalnie. No i tam nasz obraz piękny ze srebrnymi kotami Rossini, Wachtmeister, która, Wachmeister, która właśnie słynęła z malowania kotów w różnych wizerunkach. E, uważam, że tak się dosyć uroczo tutaj ten zakątek zrobił, przez, głównie przez rośliny oczywiście. Tutaj nasza szafeczka Malibu, e, kupiona w Łącku. E, e, musimy się wybrać znowu do Łącka. Tam jest taki fantastyczny sklep ze starociami i z antykami pod wiatą. E, pan Maciek tam sprzedaje. Polecam Wam bardzo, wybierzcie się, jak jesteście w okolicy. My też musimy się znowu wybrać z kamerą, bo już się stęskniłam. On ma naprawdę kapitalne rzeczy i właśnie ta szafka jest stamtąd, a nad nią obrazek malowany na szkle. To jest obrazek Szymona mamy. Bardzo nam się spodobał i tutaj sobie wisi. Charakterystyczne są te złocenia, które właśnie się taką folią złotniczą od spodu wykonuje na szkle. No i bardzo lubię ten zakątek, on daje, no i tutaj oczywiście Philodendron polypodioides, mój ulubieniec. Fajne tutaj jest światło, zwłaszcza że ta szafka daje taki pomarańczowy odblask. Może dzisiaj tego mocno nie widać, bo jest ciemno, ale jak się wchodzi tutaj latem, to tutaj fajne światło operuje i ta szafka je odbija na pomarańczowo. Jest tak, jakbyśmy mieli taki prywatny zachód słońca. No i nasza sypialnia. Tutaj się chyba wszystko zmienia najbardziej dynamicznie, bo tutaj już naprawdę było milion różnych przeróbek. Ona cały czas trochę ewoluuje i wygląda inaczej. I są pewne rzeczy, które wiem, że tak zostaną, a są takie, które wiem, że jeszcze się zmienią. No, najważniejszy chyba dla mnie w tym roku nabytek to jest ta piękna szafa. Ona jest ze stacji Antyk Pomiechówek, taka bieliźniarka, no bardzo mi się podoba. Ma piękne te szybki, ma piękne te rzeźbienia, jest pomalowana też na taki fajny kolor kremowy, ecru, no to jest po prostu boska, więc to jest mój... Tutaj Was przez jakiś czas zanudzałam na filmikach, że poluję na właśnie bieliźniarkę do sypialni i to trwało, trwało, nic nie mogłam znaleźć, ale warto było na nią poczekać, bardzo ją tutaj lubię. No i na górze aranżacja jeszcze jest póki co taka letnia trochę. Na pewno się zmieni wkrótce na bardziej zimową, no bo widzicie, że tu jeszcze jakaś nawłoć, kapelusz słomkowy. Jeszcze do tego nie przysiadłam, tu będzie zimowo. No i główka, główka z targu staroci we Włocławku. E, za każdym razem jak widzę głowę w jakiejś takiej w miarę rozsądnej cenie, to kupuję i e, potem liczę na to, że e, wystawiam ją na parantelasklep kropka p l e, w nadziei, że nikt jej nie kupi. Przynoszę ją tutaj, po czym zawsze ją ktoś kupuje. Więc tej na razie nie wystawiam.
Obiecałam sobie, że ta jedna przynajmniej będzie moja i tutaj jest e, ta głowa e, i lubię ją tutaj i na razie jej Wam nie oddam. Tutaj jest taki fajny dosyć kącik. Ta, ta, ta zabudówka tutaj to jest nasza garderoba. Nie zaproszę Was tam do środka, bo jak to z reguły w garderobie jest tam bałagan. Są tam wymieszane wszystkie koce, letnie ciuchy, które na razie tylko złożyłam, a jeszcze nie miałam szansy posegregować. Nie będziemy tam wchodzić. Jest duża i fajna. E, może jak posprzątam, to Was <laughs> zaproszę. E, I tutaj jest taka mała e, aranżacja z rzeczy, które bardzo lubię. E, Krokodylek, czy też aligator, świecznik, który też na, na starociach kiedyś znalazłam. No i clown, on jest też e, od pana Maćka z podwiaty w Łącku. I wiem, że już, już nieraz mi pisaliście, że macie, dużo z Was ma fobię na klaunów. I my uwielbiamy z Szymonem i ta głowa nam się bardzo spodobała i wcale się jej nie boimy. A tutaj jest, to już Wam też ostatnio pokazywałam chyba w którymś filmie, to, to jest dowód na to, jak pięknie w tym domu rosną Brazyle i skandensy. Coś tutaj jest, co im odpowiada. I naprawdę tą kompozycję robiłam, nie pamiętam, z pół roku temu. Ona urosła już bardzo mocno i może oderwałam dwa żółte liście, dosłownie. I no jak widzicie, wygląda kapitalnie. No i tu, tutaj była ta sama sytuacja, to jest, to jest biurko, przy którym najczęściej Szymon pracuje. E, to była ta sama sytuacja, że co kupowaliśmy jakiś obraz, który nam się e, podobał i go tutaj wieszaliśmy, ale był wystawiony w sklepie, no i natychmiast ktoś go nam kupował. E, więc tutaj tych obrazów już wisiało naprawdę dużo. E, tym razem wisi taka grafika, e, której to jest Tadeusz Kobak, której nie wystawiałam na sprzedaż, bo chcę, żeby tutaj trochę powisiała, bo mi się podoba. No i tu jest taka fajna lampka, ona jest z kolei z, ze, sta- z, ze sklepu we Włocławku i też jej nie wystawiałam, bo mi się bardzo spodobała. Ona ma taką marmurową podstawę, to jest metalowe i takie piękne dwie żarówy, znaczy klosze. No nie wiem, jakoś mnie urzekła i nie zgodziłam się, <laughs> żeby ją sprzedać i została u nas. Tutaj jest kolejna kolekcja pnączy. No one są trochę teraz lipnie blisko kaloryfera, ale na razie powiem Wam, że jakoś to nie podsycha specjalnie. No i jak widzicie, bardzo dobrze tutaj te pnącza rosną. One też były kupione w tym roku, gdzieś tam w okolicy lata, w doniczkach, dwunastkach i już całkiem tutaj robią niezły busz. E, tutaj już Wam pokazywaliśmy wiele razy nasz Duke, e, ptaszek, e, figurka lwa też ze staroci. To są takie rzeczy, które jeszcze są z naszego starego mieszkania w kamienicy we Wrocławiu, które bardzo lubimy i Nie chcemy się z nimi rozstawać. Stare radio Szymona rodziców, no i tą kaczkę, kaczkę gęś też Wam pokazywałam wiele razy. Ona też z nami jeździ już od lat. Przy moim łóżku zawisły głowy wawelskie, głowy krakowskie, też ze staroci. Bardzo mi się spodobały. Jakoś no szalenie i stwierdziłam, że tutaj na tej belce właśnie bardzo fajnie się prezentują i dobrze rozmiarowo. No i tutaj e, kolejne pnącza. Ten, jak widzicie, już naprawdę rozrósł się fantastycznie. Jeszcze trochę i będę musiała go przyciąć albo gdzieś jakoś zawinąć, bo już prawie do łóżka wchodzi. E, ale no, lubię je. To jest też mój pomysł jeszcze z poprzedniego mieszkania, żeby mieć nad łóżkiem rośliny, bo to jest szalenie przyjemne otwierać oczy i widzieć zielone, e, zwisające pędy. Boże, jak ja już tęsknię za roślinami. A! Na mojej nocnej szafce obecnie jest ta angielska piękna lampka ceramiczna ze szklanym kloszem. To jest markowa firma angielska. No i ona jest do kupienia na parantela sklep kropka p l. Ale póki się nie sprzeda, to sobie stoi u mnie i sobie przy niej czytam. Moja łazienka bardzo króciutko, bo dopiero niedawno był filmik, tutaj link, jak żeśmy ją zmieniali. Kolor kontrowersyjny, do którego sami najpierw nie byliśmy przekonani, ale powiem Wam, że z czasem się bardzo przyzwyczaiłam i bardzo lubię tą moją łazienkę. Jeszcze tutaj poluję na różne rzeczy, poluję sobie na, na hak do tej, do, no wiecie, do chwosta, do tej zasłony. Poluję na złoty kinkiet może albo świecznik. Jeszcze ją to zupgrade'uję, ale ogólnie przyzwyczaiłam się bardzo i bardzo ją lubię i uważam, że jest tutaj super przytulnie i jestem zadowolona z perspektywy czasu. Pokój Ineczki, mój chyba ulubiony w tym domu, bo jest najbardziej uroczy. Chociaż ostatnio to właściwie jest bardziej pokój Szymona, bo nasza Isia ma taki powrót <laughs> do czasów, jak była bardzo mała i bardzo szybko się budzi koło dwudziestej trzeciej, dwudziestej czwartej, no i albo no różnie, ale przychodzi do łóżka, no i wygania Szymona, który musi iść spać do niej, a ona zostaje ze mną. Także śmiejemy się, że to właściwie jest teraz pokój Szymona. No, Inka ma najpiękniejsze łóżko z całego domu, to niewątpliwie. W pozostałych pomieszczeniach są łóżka z Ikei, a to jest takie naprawdę bardzo ładne. Ono już tutaj było. Piękne, drewniane łóżko, także taki wprowadza lekko staroświecki, ale w taki dobry sposób klimacik. Z nowości. Z nowości to ostatnio kupiłam taką vintage lampkę. Ona jest z Ikei, słuchajcie, ale już jej nie ma. Oczywiście w sprzedaży, to, to jest Coś, co było kiedyś, lampka żyrafa. Bardzo nam się podoba, ma piękny kolor i w ogóle piękną linię, piękny design. Także zamówiłam tak właśnie od razu, myślałam, że będzie do Inki i plan jest taki, żeby ją, bo ją można zamontować też do ściany. Plan jest taki, żeby ją tutaj zamontować, bo ona właśnie tak jak Ince czytam wieczorami, a potem będzie sama sobie czytać, no to to jest taka fajna właśnie lampka, żeby poświecić do czytania. A na razie sobie tutaj stoi. Od Inki jest fantastyczny widok na ogród, bo tutaj ma bardzo blisko sosny, świerki, zaglądają jej właściwie przez okno i budka dla ptaszków. Czekamy, czy wreszcie się tam ktoś wprowadzi. Także ma taki przeuroczy widok i powiem Wam, że bardzo dobrze też w tym pokoju rosną rośliny. Zobaczcie, tutaj jest cissus, prześliczny, właściwie w ogóle, mimo że jest blisko kaloryfera, w ogóle nie obsychają mu liście, bardzo dobrze wygląda, także no tutaj jakaś jest taka dobra aura. Tutaj Isi biureczko, ono jest nowe, z, my kupiliśmy je z Zary Home, ale jest przepiękne, uważam, jesionowe, na takich bardzo ładnych, delikatnych nóżkach. Świetną ma tą żaluzję, no ogólnie jest, jest piękny mebel, bardzo nam się spodobał. No i tutaj Isia samodzielnie wykonała sobie, właśnie całą sobotę poświęciłyśmy na pierwsze już świąteczne dekorowanie i tutaj Inka samodzielnie wykonała sobie taką świąteczną dekorację. Pozabierała oczywiście najfajniejsze rzeczy, <laughs> no ale, no ale dobra, niech jej będzie, sama robiła, więc fajnie jej to wyszło. Jestem bardzo zadowolona, że udało się nie zagracić tego pokoju przez rok. To jest bardzo trudne w pokoju dziecięcym, bo dzieci dużo chcą, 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 gromadzą rzeczy, nie za bardzo <laughs> lubią sprzątać, tak no wiadomo, są dziećmi po prostu. Ale Isia jest taka, że ona nie ma aż takich bardzo dużych ciągot do, do... Hania była taka, jak była mała, że wszystko chciała. Co tylko zobaczyła, to chciała to natychmiast mieć i bardzo faktycznie też lubiła się bawić zabawkami i wszystkie swoje zabawki używała, nie mogę powiedzieć. Isia nie za bardzo bawi się zabawkami, ona woli bawić się z nami w takie, wiecie, o, odgrywanie jakichś scen, że tam, nie wiem, ten Szymon jest psem, a ona jego <laughs> panią, takie rzeczy ją kręcą. Zabawkami bawi się mało i też mało się domaga. E, więc plus jest taki, że, że pokój jest względnie niezagracony. A tu Wam pokażę jeszcze ciekawostkę. E, słuchajcie, to jest obrazek Wędrujące jabłuszko, który namalował mały Szymuś, jak był e, dzieckiem. No i jego mama e, przechowała to, przywiozła tutaj I Inka kiedyś tutaj przeglądała pamiątki i to zobaczyła i tak jej się to spodobało, że o, jest data, osiemdziesiąty, osiemdziesiąty ósmy rok, czyli Szymon miał trzy lata, jak to namalował. No i Ince się to tak spodobało, że sobie zażyczyła, żeby to powiesić na ścianie, więc ma tutaj obraz ojca. Wisi. <laughs> No i pokój Hani. Pokazujemy go Wam najrzadziej, a to z bardzo prozaicznej przyczyny, ponieważ zawsze panuje tutaj ogromny bałagan. I teraz też nie będę Was czarować, o ile u Inki tam trzeba było wynieść jakąś szklankę z wodą z wieczora, no to u Hani musieliśmy z Szymonem przysiąść i z godzinkę posprzątać, ponaprawiać szuflady, które były, okazuje się, niejeżdżące do końca i wywalone. Na krześle znalazłam całą górę ubrań brudnych, także Haneczka nasza jest y, y, okropnym bałaganiarzem, y, ale przypomnieliśmy sobie z Szymonem właśnie, że nasze pokoje wyglądały jeszcze gorzej, jak byliśmy dziećmi, o wiele gorzej. Też byliśmy bałaganiarzami, więc chyba to jest taka po prostu cecha e, dzieci. No, ale tutaj wszystko Hania urządza sobie sama. Sama wybra- wybrała meble, które chciała. Szymon chciał jej, jej kupić jakieś takie porządniejsze, drewniane, ale ona się uparła, że ona nie lubi tych staroci, co my, że ona chce mieć nowoczesne, białe. No i wybrała sobie taką sklejkę z Ikei. Tak chciała, tak ma. I tutaj wszystko sobie aranżuje sama. Tu jest ogromny zbiór jej przeróżnych mazaków, jak widzicie, i farbek, i różnych takich do kaligrafii długopisów specjalnych, piór, bo Hania bardzo lubi rysować. Teraz też kupiliśmy jej tablet do rysowania, więc dużo, dużo pracuje na tablecie. I tutaj jest jej stanowisko pracy z jakimiś jej tutaj dziewczyńskimi dodatkami. Mówiłam Wam też już parę razy, że się Japonią fascynuje. Tutaj widać różne japońskie figurki, jest manekineko. Widok też ma fajny, taki bardzo podobny do Inki, no bo one są, te sypialnie są bliźniacze, są jakby po jednej stronie domu, tylko Hania ma ten skos, a Inka ma ten skos. No i tutaj też ma swoje różne dekoracje. Nawet trochę roślin sobie zażyczyła, słuchajcie, także może, może coś z niej jeszcze, nie no, żartuję oczywiście, ale chciała bardzo. No i tutaj też ma taki swój dziewczyński zakątek, jakieś tam, wiecie, lakiery do paznokci, błyszczyki, ale tutaj na przykład sobie sama zrobiła dekorację świąteczną. No i tutaj jest jej aranżacja na święta zrobiona. Można ją jeszcze zapalić, bo ma lampeczki, jest świeczuszka, także to jest Hani dzieło. Każda robiła z nas swoją, <laughs> swoją własną.
No tak to wygląda po roku. Uważam, że przez ten rok naprawdę sporo się w domu zmieniło, ale na pewno jeszcze nie, nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. Ciągle jeździmy na starocie, ciągle jeszcze znajdujemy bardzo fajne rzeczy. Mi jeszcze brakuje. Ja, moim zdaniem jest jeszcze za mało e, tych dodatków, e, obrazów, jeszcze się będą na pewno pojawiać. No i też na pewno nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa e, swojego, jeśli chodzi o farby, bo biały jest fajnym kolorem, ale są też inne fajne kolory, więc na pewno jeszcze w kolejnym sezonie się będzie dużo więcej e, też działo. E, no i co, może za rok znowu Wam pokażemy, co się zmieniło, e, bo wiem, że lubicie te filmy, a ja lubię z kolei zmieniać, więc myślę, że znowu będzie co pokazać. Do zobaczenia, moi drodzy. Życzę Wam pięknego dnia.